Zauważyłeś, że wraz z wiekiem zmieniają się twoje priorytety? To, co kiedyś wydawało się niezbędne, jak posiadanie dużej grupy znajomych, traci na znaczeniu. Prawda jest taka, że po 70 naprawdę nie potrzebujesz ogromnej sieci przyjaźni. Może to brzmieć zaskakująco na początku, ale jeśli się przyjrzysz, przekonasz się, że skupienie na własnym dobrostanie i niezależności może być jedną z najlepszych decyzji, jakie podjąłeś. W tym przekazie omówimy 6 powodów, dla których posiadanie wielu przyjaciół nie jest już tak konieczne w późniejszym życiu. Dowiesz się, jak twój sposób myślenia, wolność osobista, a nawet zdrowie mogą się poprawić, gdy przestaniesz martwić się o relacje, które już nic ci nie dają. To nie chodzi o samotność, lecz o życie na własnych warunkach, bez zbędnych oczekiwań i zobowiązań towarzyskich. Zostań z nami do końca, bo możesz odkryć, że odpuszczenie presji utrzymywania wszystkich znajomości nie tylko daje wolność, ale także zmienia sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje dni. Pierwszy powód. Nie musisz już nikomu nic udowadniać. Jednym z głównych powodów, dla których po 70 nie potrzebujesz ogromnej grupy przyjaciół, jest fakt, że już dawno minął czas, gdy liczyła się aprobaty innych. Pomyśl o młodości. Ile razy twoje relacje obracały się wokół udowadniania swojej wartości, dopasowywania się czy dbania o wizerunek? Było to związane z chęcią zaimponowania kolegom z pracy, utrzymania społecznego statusu lub po prostu bycia zaproszonym na spotkania. Teraz, na tym etapie życia, taka presja przestaje mieć znaczenie. Zbudowałeś już swoją drogę, a opinie innych nie mają już takiego ciężaru jak kiedyś. Zrozumiałeś, że prawdziwe spełnienie pochodzi z wnętrza, a nie z zewnętrznej aprobaty. Nie musisz szukać przyjaźni tylko po to, by podnieść swój status, bo jesteś tym, kim jesteś i nie potrzebujesz czyjejś zgody, by to potwierdzić. Na przykład pomyśl o Marku, mężczyźnie w swoich 70., który większość życia wspinał się po szczeblach kariery. Zawsze otaczali go koledzy, znajomi i przyjaciele z pracy, lecz większość tych relacji opierała się na wygodzie, a nie na prawdziwym kontakcie. Gdy przeszedł na emeryturę, te więzi zaczęły zanikać. Na początku czuł potrzebę utrzymania kontaktu, ale szybko zrozumiał, po co tracić energię na relacje, które istniały tylko z powodu pracy. Dlaczego kurczowo trzymać się związków, które nigdy nie miały głębszego sensu?
Zamiast kurczowo trzymać się dawnych nawyków, Marek postanowił skupić się na sobie. Zaczął więcej czasu poświęcać swoim hobby, odkrywać na nowo dawne pasje i przede wszystkim przestał martwić się o to, by imponować innym. Uwolniony od tej presji, odkrył niesamowitą wolność. Koniec z wymuszonymi rozmowami, koniec ze zobowiązaniami towarzyskimi i zmartwieniami, czy ludzie go akceptują. Zaczął żyć dla siebie, co odmieniło jego życie. Drugi powód – spokój. Ma większą wartość niż ciągłe bycie w tłumie. Z biegiem lat zaczynasz cenić ciszę i spokój znacznie bardziej niż ciągłe spotkania z ludźmi. W młodości przebywanie wśród innych wydawało się niezbędne. Hałas, spotkania i żywe rozmowy były częścią pełnego życia. Jednak z czasem uczysz się doceniać taki rodzaj ciszy, który pozwala naprawdę się zrelaksować, z dala od dramatów i zobowiązań. Nawet najlepsze przyjaźnie często wiążą się z obowiązkami. Trzeba oddzwonić, przyjąć zaproszenie, utrzymać kontakt. To nie znaczy, że relacje są złe, ale przychodzi moment, kiedy zaczynają być bardziej męczące niż satysfakcjonujące. Prawda jest taka, że nie musisz ciągle śledzić życia innych, ani czuć się zobowiązanym do bycia zawsze dostępnym. Teraz twój czas należy tylko do ciebie. Weźmy na przykład Annę, kobietę w wieku 74 lat, która kiedyś miała ogromny krąg znajomych, liczne obiady, rozmowy grupowe i imprezy, które wypełniały jej kalendarz. Z czasem zauważyła, że te spotkania często ją wyczerpują, a rozmowy powtarzające się historie straciły swój urok. Niektórzy przyjaciele dzwonili tylko po to, by narzekać, a inni byli bardziej zainteresowani plotkami niż szczerymi rozmowami. To, co kiedyś sprawiało radość, zaczęło być męczącą rutyną. Pewnego dnia Anna postanowiła postawić granice. Przestała czuć się winna, odmawiając zaproszeń, które jej nie odpowiadały, i nie czuła potrzeby natychmiastowego odpowiadania na każde wiadomości. Zamiast tego zaczęła doceniać spokój, odkrywając, że czas, który kiedyś traciła na pielęgnowanie tych znajomości, mogła w pełni poświęcić sobie. Chodziła dłuższymi spacerami, spędzała więcej czasu na łonie natury, a nawet zaczęła czytać książki, na które zawsze brakowało jej czasu. Najważniejsze było to, że zrozumiała, bycie samemu nie oznacza samotności, lecz spokój ducha. W tym momencie nie musisz wypełniać swoich dni nieustannymi rozmowami, by czuć się związanym z ludźmi. Możesz cieszyć się własnym towarzystwem bez oczekiwania na aprobatę innych. Wybierasz spokój zamiast presji, ciszę zamiast chaosu. Trzeci powód. Mniej przyjaciół oznacza mniej rozczarowań. Jedną z najtrudniejszych lekcji życia jest zrozumienie, że nie wszyscy, których nazywasz przyjaciółmi, będą tam, gdy naprawdę ich potrzebujesz.
Z biegiem lat pewnie doświadczyłeś sytuacji, gdy przyjaźnie rozpadały się, a niektórzy przyjaciele oddalali się lub okazywali się jednostronni. Kiedy osiągasz 70 lat, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że mniejsza liczba przyjaciół nie tylko zmniejsza twoje zobowiązania towarzyskie, ale także minimalizuje ryzyko rozczarowań. Każda relacja, nawet ta najtrwalsza, niesie ze sobą pewne oczekiwania, że oddzwonisz, że będziesz zawsze dostępny, że udzielisz wsparcia. Ale co, gdy te oczekiwania nie zostaną spełnione? Dzwonisz, a nikt nie odbiera. Poświęcasz czas, który nie jest odwzajemniony. W tym momencie, kto potrzebuje takiego stresu? Weźmy przykład Piotra, mężczyzny w wieku 78 lat, który przez lata obserwował, jak przyjaźnie pojawiały się i znikały. Niektóre kończyły się naturalnie, inne gasły, gdy zorientował się, że zawsze to on musiał dawać więcej. Znajomi, których znał od lat, nagle okazali się zbyt zajęci, rozproszeni lub po prostu niezainteresowani prawdziwą więzią. Początkowo bolało to Piotra i zastanawiał się, czy zrobił coś źle, ale wkrótce zrozumiał, że to nie on się zmienił, tylko nie akceptuje już jednostronnych relacji. Rezygnując z potrzeby posiadania mnóstwa przyjaciół, uwalniasz się od rozczarowań wynikających z niespełnionych oczekiwań. Przestajesz się frustrować, gdy ktoś nie oddzwoni i nie czujesz się już przytłoczony, gdy jakaś przyjaźń się kończy. Zamiast tego skupiasz się na tym, co naprawdę ważne, na sobie. To nie znaczy, że musisz się izolować, ale wybierasz jakość zamiast ilości. Zamiast utrzymywać długą listę znajomych, cenisz te relacje, które naprawdę przynoszą radość, czy to z rodziną, starym przyjacielem, czy nawet z samym sobą. To one mają znaczenie. Czwarty powód. Twój czas staje się jeszcze cenniejszy. Gdy jesteś młody, wydaje się, że czasu zawsze jest pod dostatkiem. Zawsze można spędzić więcej chwil z przyjaciółmi, inwestować w relacje i martwić się, kto jest obecny w twoim życiu. Ale gdy osiągasz 70 lat, twoje spojrzenie na czas ulega zmianie, a każdy moment staje się bezcenny. Zrozumienie wartości własnego czasu sprawia, że stajesz się bardziej wybredny w jego wykorzystywaniu. Choć przyjaźnie mogą być bardzo satysfakcjonujące, wymagają także czasu i energii. Trzeba oddzwonić, umówić się na spotkanie, utrzymać kontakt. Niektóre relacje są naprawdę warte poświęcenia, ale wiele z nich trwa tylko z nawyku, z obowiązku, a nie z prawdziwej przyjemności.
Na tym etapie masz pełne prawo zapytać siebie, czy naprawdę to najlepszy sposób na wykorzystanie mojego czasu? Czy ta przyjaźń dodaje mi szczęścia, czy jest tylko kolejnym punktem na liście zadań? Weźmy na przykład Olgę, kobietę w wieku 44 lat, w późniejszym okresie życia, ale dostosujmy to do kontekstu emerytalnego, więc niech będzie w 80, która kiedyś cieszyła się aktywnym życiem społecznym pełnym kolacji, spotkań grupowych i licznych rozmów telefonicznych. Z czasem jednak zaczęła odczuwać, że długie rozmowy, które kiedyś były przyjemnością, stają się męczące, a spotkania, które kiedyś budziły emocje, przekształcają się w obowiązki. Podczas jednego ze spotkań, pełnego powierzchownych rozmów i narzekań, Olga zrozumiała, że nie chce już marnować swojego czasu w ten sposób. Postanowiła więc zmienić swoje podejście. Przestała automatycznie mówić tak i zaczęła odmawiać, gdy nie miała ochoty na wyjście. Zamiast spędzać godziny na plotkach i narzekaniach, zaczęła inwestować swój czas w to, co naprawdę ją uszczęśliwia. Czytanie, spacery, naukę nowych rzeczy i cieszenie się spokojem we własnym towarzystwie. Co zaskakujące, nie poczuła się samotna. Wręcz przeciwnie, była bardziej spełniona, bo wykorzystywała swój czas na to, co miało dla niej prawdziwe znaczenie, a nie tylko by sprostać oczekiwaniom innych. Piąty powód. Prawdziwa towarzyskość zaczyna się od ciebie. Jednym z największych mitów o starzeniu się jest przekonanie, że potrzebujesz ogromnej liczby przyjaciół, żeby być szczęśliwym. W rzeczywistości najważniejsza relacja, jaką możesz mieć, to ta, którą budujesz ze sobą samym. Po 70., po tylu latach nauki, zmian i doświadczeń, znasz siebie lepiej niż ktokolwiek inny. Ta świadomość sprawia, że uświadamiasz sobie, iż jesteś wystarczający takim, jakim jesteś. Od najmłodszych lat uczą nas, że trzeba szukać towarzystwa na zewnątrz, że bycie towarzyskim jest kluczem do szczęścia, a samotność to coś, czego należy się obawiać. Ale istnieje ogromna różnica między byciem samemu a odczuwaniem samotności. Wiele osób, które osiągnęły dojrzałość, cieszy się swoim własnym towarzystwem. Nie jako formą izolacji, lecz jako sposobem na poznanie siebie, refleksję i odnalezienie spokoju. Weźmy przykład Ewy, kobiety w wieku 76 lat, która kiedyś uważała, że musi być ciągle otoczona ludźmi, aby czuć się spełnioną. Jej życie było pełne spotkań, rozmów telefonicznych i codziennych zobowiązań. Z czasem jednak zauważyła, że mimo intensywnego życia towarzyskiego często czuła się wyczerpana, a nie naładowana energią.
Ewa zrozumiała, że wiele z jej relacji opiera się tylko na rutynie i że ciągle stara się dopasować do oczekiwań, by nie czuć się odrzuconą. W końcu postanowiła coś zmienić. Zaczęła spędzać czas sama ze sobą, jakby rozmawiała z dobrą przyjaciółką, robiąc to, co naprawdę lubiła, słuchając własnych myśli i ciesząc się swoim towarzystwem. Chodziła na dłuższe spacery bez potrzeby dzwonienia do kogoś, siadała w kawiarni z książką zamiast rozmawiać o powierzchownych sprawach, a wieczory spędzała na refleksji, nie czując presji, by utrzymywać kontakty dla samego obowiązku. Ku jej zdziwieniu poczuła się lżejsza, szczęśliwsza i bardziej spokojna niż kiedykolwiek wcześniej. Prawdziwa towarzyskość nie polega na liczbie osób wokół, ale na tym, jak dobrze czujesz się ze sobą. Gdy przestajesz polegać na innych, by się zabawić, by uzyskać aprobatę lub prowadzić rozmowę, odkrywasz wolność, której wielu nigdy nie zazna. Stajesz się własnym źródłem radości, mądrości i spełnienia, a naturalnie przyciągasz relacje, które układają się bez wysiłku, z ludźmi, którzy szanują twoją przestrzeń i podzielają twoje wartości, dając spokój zamiast presji. Szósty powód. Puszczenie starych więzi otwiera drzwi do pełniejszego życia. Jedną z najważniejszych decyzji, jakie możesz podjąć po 70., jest nauczenie się, jak odpuścić. Porzuć presję utrzymywania przyjaźni, które już nie dają ci radości. Zapomnij o przekonaniu, że twój krąg znajomych definiuje twoją wartość i odrzuć myśl, że bycie samemu oznacza samotność. Kiedy pozbędziesz się tych oczekiwań, otwierasz się na życie, które jest prostsze, bardziej wolne i satysfakcjonujące. Wielu ludzi trzyma się przyjaźni z przyzwyczajenia, nawet gdy te relacje już nic nie wnoszą do ich życia. Chodzą na spotkania, odbierają telefony z obowiązku i dbają o pozory, bo tak zawsze było. Ale co, jeśli mógłbyś pozwolić sobie na to, by odpuścić te przyjaźnie, które bardziej przypominają ciężar niż prawdziwą radość i skupić się na tym, co naprawdę cię uszczęśliwia? Weźmy na przykład Jana, mężczyznę w wieku 70 lat, który zawsze wierzył, że aktywność towarzyska to klucz do dobrego starzenia się. Robił wszystko, żeby utrzymać kontakt ze starymi przyjaciółmi, nawet gdy relacje te stawały się powierzchowne lub oddalone. Wypełniał swoje dni spotkaniami, przekonany, że ciągłe zajęcie to równoznaczne z spełnieniem. Jednak pewnego dnia Jan zdał sobie sprawę, że już nie czerpie z tych interakcji przyjemności. Rozmowy stały się powtarzalne, spotkania rutynowe, a on sam czuł się bardziej wyczerpany niż związany z innymi. Postanowił więc coś zmienić. Przestał zmuszać się do utrzymywania relacji, które straciły sens, i zaczął skupiać się na tym, co naprawdę ma dla niego znaczenie.
Spędzał więcej czasu na świeżym powietrzu, zadbał o swoje zdrowie, uczył się nowych rzeczy i cieszył się wolnością, że nie musi spełniać oczekiwań innych. Ku jego zdziwieniu poczuł się lżejszy, szczęśliwszy i bardziej spokojny niż kiedykolwiek wcześniej. To właśnie istota puszczania. Nie chodzi o to, by zamknąć się na świat, lecz by zrobić miejsce na to, co naprawdę daje ci radość. To zrozumienie, że twoje szczęście nie zależy od liczby osób wokół ciebie, ale od tego, jak wiernie realizujesz życie, o jakim marzysz. Przyjmując tę filozofię, przestajesz się martwić, kto jest w twoim otoczeniu i zaczynasz skupiać się na tym, co sprawia ci radość, doceniając małe, codzienne chwile, spokojny poranek, hobby bez rozproszeń, chwile refleksji. Odkrywasz, że prawdziwe spełnienie płynie z autentycznego życia, a nie z utrzymywania przyjaźni z obowiązku. Na zakończenie poświęć chwilę, aby przemyśleć wszystko, o czym mówiliśmy. Idea, że nie potrzebujesz wielu przyjaciół po 70 nie oznacza izolacji, lecz wolność. Chodzi o uwolnienie się od zbędnych zobowiązań, wybranie spokoju zamiast presji i życie zgodnie z własnymi pragnieniami. Zobaczyłeś, jak oddalenie się od relacji, które już ci nie służą, może przynieść więcej radości, więcej czasu i satysfakcji, o jakiej wcześniej nie marzyłeś. Co najbardziej zrobiło na tobie wrażenie? Może już zacząłeś odpuszczać przyjaźnie, które wydawały się ciężarem, albo odkryłeś, jak bardzo cieszysz się własnym towarzystwem, gdy dasz sobie szansę. Chętnie poznamy twoje zdanie. Zostaw komentarz, opowiadając, czego dziś się nauczyłeś i jak zamierzasz to wykorzystać w swoim życiu. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna i motywuje nas do tworzenia kolejnych treści, które informują i inspirują. Dziękujemy, że byłeś z nami i do zobaczenia następnym razem.